Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jest z nami Dawid Myśliwiec, zawodnik klubu Novum Lublin. Dawid, jesteś po dwuletniej przerwie, grasz od tego roku. Powiedz, co się stało? Kontuzja?
Kontuzja i tak się składa, że dosyć poważna kontuzja. Podczas meczu Mistrzostw Polski Akademickich zerwałem więzadło krzyżowe w kolanie. Rok mi zeszło, zanim trafiłem na stół operacyjny, artroskopowe leczenie i potem jeszcze rok rehabilitacji, także na nogach jestem, można powiedzieć, tak w 100% sprawny od 6-7 miesięcy. No i ponieważ akurat tak się złożyło, że trafiła się okazja, że na mojej pozycji zwolniło się miejsce w Novum, no to porozmawiałem tutaj z działaczami w klubie, z trenerami, potrenowałem trochę z chłopakami wcześniej w wakacje i postanowiłem spróbować swoich sił w drugiej lidze jeszcze. Ponieważ włożyłem dużo sił, uważam, i dużo czasu w rehabilitację, w powrót do pełnej sprawności, także chciałbym się jeszcze sprawdzić na jakimś poziomie rozgrywek w Polsce.
Jak wygląda Twój powrót? Czy ta kontuzja jeszcze troszkę Ci nie dokucza, nie przeszkadza?
Niestety diagnoza bezpośrednio po kontuzji w szpitalu była na tyle nieudolna, że w 100% nie udało się odzyskać sprawności w kolanie, są pewne niestabilności. No i co jakiś czas one się niestety odzywają. Na szczęście rehabilitacja była tak skierowana i tak poprowadzona, żeby w tych wszystkich koszykarskich ruchach nie czuć tego dyskomfortu, móc ze świeżą, spokojną głową wykonywać wszystkie ruchy, wszystkie te na 100% dynamice i szybkości. Także koszykarsko jestem przygotowany. Gdybym miał uprawiać jakiś inny skok, skok wzwyż albo skok w dal, no to byłyby pewne problemy zapewne.
Zaczęliście niedawno przygotowania do sezonu, który rozpocznie się już 6 października. Powiedz, jak wygląda Twoja wytrzymałość, Twoja kondycja?
No tak jak mówiłem wcześniej, ze względu na tą specyfikę kontuzji, że niezbędna była rehabilitacja i w zasadzie ciągła rehabilitacja już od ponad roku. Także wakacje w zasadzie od połowy czerwca były podporządkowane temu, żeby być w 100% przygotowanym do treningu. Tutaj z częścią chłopaków z klubu bardzo dużo trenowałem na lubelskiej sali na osie. Przygotowywaliśmy się tam grając na jeden kosz, czy wykonując jakieś takie proste koszykarskie ćwiczenia, także na swoją kondycję nie mogę narzekać, poza tym, że parę dni temu mi się wirusowa infekcja przytrafiła i przez ostatnie 2 dni się trochę odbija na dyspozycji, zwłaszcza na takich biegach interwałowych, jak ostatnio trenujemy, ale tak w tym tygodniu myślę, że już wszystko wróci do normy. Także po pracowicie przepracowanych wakacjach tutaj z Michaelem Gospodarkiem, z Łukaszem Beczkiem, z Patrykiem Gospodarkiem, myślę, że nie mogę narzekać na kondycję. Jestem, myślę, że w życiowej formie w tym momencie, tak sumując wszystkie aspekty koszykarskie i niekoszykarskie.
To na pewno bardzo dobrze i oby tak dalej. Niedługo wrócicie na salę, a na sali będziecie dalej szlifować formę. Powiedz, jak będą wyglądały przygotowania na sali? Czy będzie to tylko gra między wami?
No, na pewno nie może być to tylko gra, ale ze względu na to, że duże zmiany były w klubie, że jest kilku nowych zawodników. Ja dla większości zawodników będę nowy. Fakt, że tutaj na uczelni miałem okazję grać i z Michaelem Gospodarkiem, i z Bartkiem Karolakiem, i z Łukaszem Beczkiem, także mogę tylko w samych superlatywach o tych zawodnikach mówić. W przeciwnej drużynie też w tej Lidze Akademickiej grał Mateusz Wiśniewski, który w tym roku będzie miał okazję do gry na bardziej naturalnej dla siebie pozycji, na niskim skrzydłowym, także myślę, że zobaczymy progres w jego statystykach, bo to według mnie jest zdecydowanie lepsza, bardziej naturalna dla niego pozycja. Także na pewno nie musimy poświęcać 100% czasu na sali tylko i wyłącznie na zgranie, ale na pewno będzie to ważny aspekt, bo drużyna przez poprzednie 2 lata praktycznie nie ulegała jakimś tam zmianom personalnym. W tym roku kilka nowych twarzy jest i trzeba będzie poświęcić, chcąc nie chcąc, trochę czasu, żeby ich ze sobą zgrać. Nie można też zapominać o takich aspektach technicznych, bo to zawsze okres przygotowawczy to jest czas, żeby poprawić technikę indywidualną zawodnika. No i na jakieś ćwiczenia, które będą podtrzymywały tę kondycję, którą planujemy przez ten tydzień najbliższy na stadionie pod gołym niebem wyrobić sobie.
No właśnie, jeżeli chodzi o ćwiczenia, które na pewno są nie tylko na sali, ćwiczycie na siłowni, wzmacniacie poszczególne partie ciała?
No, siłownia to jest nieodzowny element dla koszykarza obecnie. 30 lat temu można było jeszcze się od tego wymigać, no ale współczesna koszykówka jest na tyle fizyczna, że bez pracy na siłowni w zasadzie traci się połowę umiejętności, jeżeli jest się fizycznie słabszym od przeciwników. Z tego co wiem, w klubie Novum zawsze to wyglądało tak, że każdy indywidualnie odpowiadał za takie podtrzymanie siły w ciągu sezonu, natomiast przygotowanie siłowe przedsezonowe było wspólnie, czyli trener tak jakby wszystkich nadzorował. Natomiast jak już się zaczynały mecze, to każdy odpowiadał sam za siebie. Ja osobiście też preferuję taki system, gdzie za przygotowanie siłowe odpowiada sam zawodnik, no bo to jednak schodzi dużo czasu, każdy potrzebuje, każdy mniej więcej czuje już po pewnym czasie spędzonym na boisku, a trenujemy tutaj już dziesiątki, kilka albo kilkanaście lat większość zawodników. Staramy się do tego podchodzić z maksymalnym profesjonalizmem, także już każdy zna swoje ciało na tyle, żeby wiedzieć, czego mu potrzeba, czego nie. Na pewno lepiej niż trener i na pewno lepiej niż trener taki, który z nami jest od niedawna. Także ja osobiście, tak jak już kilka razy wspominałem, ze względu na tą rehabilitację, to zdecydowanie inne partie mięśniowe w inny sposób muszę przygotowywać, żeby być sprawnym, żeby czuć się dobrze na boisku niż inni koledzy. To już to jest specyfika pozycji, także tutaj mnóstwo aspektów i zdecydowanie według mnie powinien każdy przed sobą odpowiadać, przynajmniej na takim poziomie, jakim jest druga liga.
Przypomnij jeszcze, na jakiej pozycji grasz i co jest twoim zadaniem.
Gram na pozycji rzucającego obrońcy i moim zadaniem jest zamieniać dobre podania rozgrywających na punkty.
Powiedz jeszcze, Jak pozytywnie oceniasz ten sezon, który będzie? No bo na pewno patrzycie na niego jednak z dużymi nadziejami na te wygrane.
Drużyna jest młoda, a młode drużyny mają do siebie to, że są przeważnie bardzo ambitne. O chłopakach, których tutaj w większości znam lepiej albo gorzej, no mogę powiedzieć w zasadzie to samo, że do każdego meczu podchodzą z nastawieniem na 100-procentową walkę, że chcą wyciągnąć z parkietu, z meczu tyle, ile się tylko da, nie tylko jeżeli chodzi o statystyki, bo są takie aspekty gry, których nie widać potem w arkuszu obserwacji, czyli no, można chwalić tutaj obronę indywidualną wielu zawodników i takie cwaniactwo, które pojawia się w grze na przykład Bartka Karolaka, który gra tak naprawdę z stylem dla zawodnika kilkanaście lat starszego, takiego wyjadacza parkietów, mimo że jest bardzo młody. Trzeba tylko chwalić na przykład to, że Michael Gospodarek, mimo że jest tutaj zdecydowanie najszybszym zawodnikiem w drużynie, to jeszcze poświęca bardzo dużo czasu na to, żeby to utrzymać albo poprawić ten aspekt swojej gry. Są zawodnicy, którzy trenują trochę krócej, jak na przykład Łukasz Beczek, a którzy dają w drużynie na przykład niesamowitą siłę podkoszową, walkę podkoszową na deskach. To jest dla mnie zawodnik nie do zdarcia pod koszem, Łukasz. W zasadzie wystarczy, że podniesie ręce i każda piłka jest jego. Podejście młodych zawodników, znaczy młodych, tak jak mówiłem, wszyscy są młodzi, ale tych trochę młodszych, takich jak Patryk Gospodarek, który mimo że rywalizuje o pozycję na boisku, o minuty gry razem ze swoim bratem, to tutaj ani na chwilę mu nie odpuszcza. Czyli to też jest bardzo ważna rywalizacja na każdej pozycji, żeby popychać do przodu umiejętności zawodników. No i to, co już wspomniałem na początku, że z bardzo dużym optymizmem patrzę, z bardzo dużą nadzieją na postawę Mateusza Wiśniewskiego w tym roku, który dwa poprzednie lata spędził na trochę nienaturalnej dla siebie pozycji podkoszowej. Teraz liczę i on zapewne, mam nadzieję, też liczy na to, że jak przejdzie na te naturalne pozycje obwodowe, to zobaczymy progres i w jego statystykach, i w jego samopoczuciu na boisku. Także o drużynie mogę mówić tylko w samych superlatywach. Ja osobiście mam nadzieję, że trener znajdzie dla mnie taką rolę, że będę mógł maksymalnie jej pomóc.